Cześć kochani, witam się z Wami w nowym dniu. Ja mam w tej chwili przerwę między klientkami. Zrobiłam sobie koktajl, a słuchajcie, zrobiłam sobie taki dzisiaj koktajl, że tak, dałam tutaj jedno całe, ale nieduże mango, pół ogórka, troszkę kiełków, troszkę liści szpinaku, troszkę natki pietruszki, dlatego ten koktajl jest taki zielony. I co jeszcze dałam? Mam wrażenie, że jeszcze coś dałam. A i troszkę awokado wkroiłam. Także takie sobie zrobiłam przekąskę właściwie, bo to tak ani to obiad, ani jeszcze nie wiadomo co. Taka przekąska, bo już jestem trochę głodna. W dzisiejszym filmiku chciałam Wam w ogóle opowiedzieć o moim tatuażu. Tak, pokażę Wam tatuaż, jaki sobie zrobiłam. Tak on wygląda. Czekajcie, może obniżę troszkę kamerę. Tak on wygląda. W komentarzach pisałyście mi różne propozycje, znaczy różne propozycje, wasze pomysły, że co ja sobie mogę zrobić, że jakieś tam akcenty pieskowe. Akcenty pieskowe będą w następnej kolejności. Słuchajcie, ten mój tatuator, on właśnie idzie w takie tematy, że można u niego zrobić sobie tatuaż łapek, swoich piesków łapek. Że właśnie jest odbita pieska łapka i z tego ten tatuator, bardzo zdolny chłopak, robi projekt odbitkę tej łapki i można sobie wytatuować. Powiem Wam, że myślę o tym, ale to w takiej jakiejś dalszej przyszłości, bo w tej chwili jeszcze walczę z bólem. <laughs> Słuchajcie, naprawdę walczę z bólem. To mnie tak dzisiaj boli. Ręka jest jeszcze opuchnięta, chociaż mam wrażenie, że już chyba opuchlizna się zmniejszyła. Dostałam taką maść od Jakuba i smaruję sobie, nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałam, bo że właśnie mam tak punktowo nanosić sobie tę maść na tatuaż, ale właśnie prosił, żebym nie zasmarowywała całego tatuażu, tylko tak gdzieniegdzie. Tak delikatnie, żeby tą maścią traktować ten tatuaż. Jednak dzisiaj mnie to bardzo boli, czuję taką gorączkę w tym tatuażu. I kiedy sobie posmaruję tym kremem, to czuję taką, wiecie co, taką ulgę, przynajmniej chwilową. Boli mnie ten tatuaż, takie jest wrażenie ściągania, że tak mi ściąga skórę. Ale wiem, że to w miarę szybko minie. Powiem Wam, że w pracy nie bardzo sobie radzę. Podczas piłowania strasznie mnie boli ten tatuaż, bo to w dodatku jest prawa ręka, nie?
I już te moje klientki, co tylko mogę, to opracowuję mandrelem, frezem z nakładką. Pilniczka staram się używać jak najmniej, bo mnie to po prostu bardzo boli, kiedy wiecie, kiedy piłuję. No, także tak. I ogólnie to najchętniej jechałabym już do domu, no ale jeszcze nie pora. <laughs> No i co Wam powiem, jestem bardzo zadowolona z tatuażu, przepięknie to wyszło. Dzisiaj wygląda nieco gorzej, dlatego że już zaczynają wychodzić takie strupy jakby na tym. No bo to jest jedna wielka rana jak na razie, nie? Ale właśnie wczoraj ten efekt po prostu pierwszy, jak zobaczyłam, kiedy Jakub skończył tatuować mi tą rękę, nie, to takie było wow, wow, po prostu. Samym tym projektem byłam oczarowana, który mi zrobił, przysłał. Zrobił mi też odbitkę w wersji mniejszej i większej. Ja wybrałam, jak widać, tę większą. Mniejsza była tak, nie wiem, chyba o połowę mniejsza od tego. Więc ja stwierdziłam, że jak szaleć, tak szaleć, jak szaleć, to szaleć. Robimy większy tatuaż. I tak też się stało. Czekajcie, ja zamknę okno, bo zapomniałam tego zrobić. Takie szumy z ulicy dochodzą. Okej, już do Was wracam. No, także tak, mam tatuaż, marzył mi się tatuaż już od dawna. Mam jeden tatuaż na łopatce. Niestety ja tego tatuażu nie widzę, więc nie mam możliwości się nim nacieszyć. Ten tatuaż, który mam na łopatce, to jest kontur dwóch postaci, mnie i mojej córki. Takie miałyśmy zdjęcie zrobione u niej na imprezie na osiemnastce, że tak sobie razem stoimy i po prostu najpierw moja córka, w ogóle moja córka zaproponowała, żebyśmy sobie zrobiły matching dziarki. No i ja oczywiście odwlekałam jakoś tak ten i moja córka zrobiła sobie pierwsza. Pokazała mi ten tatuaż, kiedy już sobie zrobiła. I ona ma zrobiony kontur tego zdjęcia z napisem z moim imieniem, Ilonka. Natomiast ja też potem się umówiłam, też właśnie tego Jakuba, u którego byłam wczoraj, i również sobie wytatuowałam ten sam tatuaż, który ma moja córka z podpisem jej imienia. Ale tak jak mówię, ten tatuaż mam z tyłu, więc nie mogę się oczów moich nacieszyć tym tatuażem. A tutaj będę miała na widoku, nawet bardzo na widoku. Słuchajcie, no cieszę się jak dziecko. Mała rzecz, a cieszy. Trzeba sobie w życiu sprawiać przyjemności, bo takie małe rzeczy, a cieszą. No mówię Wam, mam taką radochę z tego tatuażu. Pewnie się zastanawiacie, jak ja zniosłam ból w ogóle i czy bolało. No bo wiecie, że ja mam próg bólu niski. Czy wysoki? Niski próg bólu.
No bolało, bolało, bardzo bolało. Najpierw Kuba tatuował mi właśnie ten buteleczkę lakieru do paznokci, prawda? I tutaj szedł w górę w ten pędzelek. To tak było znośnie. Tu jeszcze sobie gadaliśmy i tego. Natomiast te tła bolało bardzo. Ja już się nic nie odzywałam, ja tylko miny robiłam i ja po prostu na tym fotelu tak nie, tak się aż podnosiłam z bólu. Słuchajcie, były momenty, że ja myślałam, że ja już po prostu nie wytrzymam, nie? Że już nie wytrzymam, to proszę, żebyśmy przełożyli na inny dzień ten tatuaż, chociaż no wiem, że on z terminami jest, ma chłopak terminy bardzo napięte, więc dałam radę w końcu, ale było ciężko. I też właśnie ten tatuator powiedział mi, że jasne kolory, ogólnie kolory są bolesne, że to boli podczas tatuowania, bardziej, dużo bardziej niż kolorem ciemnym. No także mam w końcu mój ukochany tatuaż i w ogóle kolorki też mam takie, jakie ja lubię. Uwielbiam taki kolor, tak, no same takie kolorki, które lubię. I lakier do paznokci też to nie jest przypadek, że lakier jest czerwony, dlatego że ja ogólnie ze wszystkich lakierów najbardziej lubię czerwony, lubię mieć czerwone paznokcie. Czasem sobie oczywiście zmieniam, no bo też trudno nosić cały czas jeden i ten sam kolor, ale właśnie generalnie najbardziej lubię. Jeśli miałabym wybrać jeden kolor ze wszystkich lakierów do paznokci, wybieram czerwień. No, także jestem bardzo zadowolona i no niestety było to okupione dużym bólem, ale było warto. Było warto, także jestem bardzo, bardzo zadowolona. Czekajcie, ja sobie jeszcze tę maść, <laughs> Jezu, jak to boli. Rozprowadzę. Rany, jak to boli. Ta maść, ona najpierw po wyjęciu stópki jest taka zbita, ale kiedy ja sobie ją nałożę tak punktowo, to ona, temperatura ciała jest wyższa, prawda? Więc pod wpływem ciepła ta maść robi się w konsystencji taka rzadka i wtedy jest mi łatwiej, to boli. Łatwiej jest mi ten produkt rozprowadzić. Także dajcie znać, czy podoba Wam się mój tatuaż. Jestem ciekawa, czy Wam się podoba. Pisałyście mi w komentarzach Wasze propozycje, że właśnie albo jakieś tematy pieskowe, albo też, że koniczynka. Koniczynka też, to nie jest głupi pomysł, żeby koniczynkę sobie kiedyś zrobić. No nie wiem, ale właśnie no na razie poszłam w takie tematy paznokciowe. Ten tatuaż też ma takie dla mnie znaczenie symboliczne, tego, że odważyłam się na zmiany, będąc sporo po 40, że wiecie, no takie znaczenie symboliczne ten tatuaż dla mnie też ma i będzie miał. Dobrze, kochani, to tyle o tatuażu.
Teraz jeszcze Wam powiem, że odebrałam paczkę z Avonu, ale tutaj to będzie jakieś małe zamówienie. Już Wam pokażę, co mi tutaj przyszło. Tych perfum w końcu nie zareklamowałam, tych opakowań podartych, no bo perfumy jako tako są nieuszkodzone, tylko opakowania. O Jezu, jak się uraziłam, o rany, o pudełko. Zabrakło mi też czasu, wiecie, a to jednak trzeba zrobić zdjęcia, trzeba tego maila napisać i po prostu już dałam sobie spokój. Po prostu dziewczynom dołożę do paczki jakieś tam kremy do rąk albo balsamy do ciała, też tam jakieś mam z tego programu punktowego, więc po prostu tak to rozegram. I zrobię to dziś, bo dziś jest czwartek, więc moja siostra teraz pojechała z mężem na 4 dni do Zamościa, bo zrobili sobie taki wypad i właśnie dziś wrócili i jutro moja siostra wreszcie wraca do pracy, więc zabierze dziewczynom te perfumy. Więc no nie będę już kombinować, bo tu też wiecie, to by się wiązało z tym chyba, że ja te perfumy będę musiała odesłać do Avonu, prawda? I czekać na następne. Nie chcę tak przedłużać i także dziś uszykuję zamówienie, przygotuję zamówienie, dołączę jakieś gratisy i podam mojej siostrze, żeby podała swoim koleżankom z pracy. Faktura, aha, <laughs> i dwa flakony perfum. Dlatego dwa flakony, że jeszcze tutaj miało być Incandessence klasyczne, ale Incandessence klasyczne mam, więc stwierdziłam, że odsprzedam to swoje Incandessence. I tutaj jest Perceive, to 100 ml. Fajna promka jest w ogóle na te 100 ml perfumki. I Attraction 100 ml. Ktoś mi kiedyś pisał, że perfumy Attraction pachną, inaczej pachną 100 ml, a inaczej 50 ml. Że 100 ml są słabiej naperfumowane, mają słabszy stopień naperfumowania. Wiecie co? Nie wiem, nie bardzo mi się chce w to wierzyć, nie wiem. Ja nie miałam nigdy 100 ml perfum Attraction, ale mojej córki koleżanka zamawia, czasem sobie tam wyłapuje promki, czy 100 i kiedyś wiem, że zamówiła 100 ml. Nie słyszałam od niej, żeby, wiecie co, jakiejś takiej opinii, że słabiej pachną czy coś, nie wiem. Muszę ją zapytać o to, jak się kiedyś spotkamy. Bum, bum, bum. No naprawdę fajna cena jest tych perfum, bo 100 ml Perceive kosztuje 70 zł bez grosza. Natomiast Attraction kosztuje 100 ml, gdzie 50 kosztuje chyba 95 zł. A tutaj 100 ml kosztuje 105 zł 99 groszy, także naprawdę się opłaca. Ja, słuchajcie, jestem zakochana w tych perfumach, no tak bardzo one mi podpasowały. Ta nowość, ten Everlasting z serii Today. Uwielbiam te perfumy. Ja je delikatnie nadal na sobie czuję, ale lubię też, kiedy pachną tak intensywnie.
Przepiękny ten zapach jest, no po prostu przepiękny jest, bardzo mi podpasował i w sumie jak oglądam czasem relacje na Instagramie dziewczyn czy na Facebooku, to też dużo dziewczyn chwali ten zapach, że im się podoba. Bo zazwyczaj tak jest, że kiedy wychodzi jakaś nowość, no to są opinie, że na tak, są opinie, że na nie. Ja nie skłamię, jeśli powiem, że chyba nie widziałam żadnej opinii na nie, jeśli te perfumy. Jeśli po prostu, tak jak mówię, widzę jakieś opinie, czy tam w komentarzach gdzieś tam, to osoby się wypowiadają bardzo, bardzo pozytywnie o tych perfumach. <clears throat> A mnie zakręciło w nosie. Także tak, kochani. Dziś nagrywam ten filmik tak na szybko, ponieważ chciałam Wam się właśnie pochwalić moim tatuażem. Także to będzie taki króciuteńki filmik. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, czy ładny tatuaż, czy Wam się podoba, dajcie znać. Napiszcie, czy w ogóle lubicie też tatuaże, czy macie jakieś tatuaże. Bardzo jestem ciekawa. No, ten mój prezentuje się tak i no tak jak mówię, jestem bardzo, bardzo z niego zadowolona. Wrzucę Wam tutaj na koniec jeszcze jakieś wstawki, właśnie jakieś tam wczorajsze nagrywki, które robiłam. To sobie zobaczycie, jak to wyglądało. Także kochani, dziś już się z Wami żegnam. Życzę Wam dobrego dnia. Ja sobie teraz wypiję jeszcze mój koktajl, ale ładnie pachnie. Ale najbardziej ogórek jednak przebija. Pół ogórka wkroiłam. Życzę Wam, kochani, dobrego, pięknego dnia i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki!